Cześć, witajcie, ja jestem Roma. Co ja robię ze swoim życiem? Dobra, puśćcie intro.
Mother, there's a side to me you don't know. Different to the child with the smile in your photos. Made some decisions, some wrong, some right. Now strangers call my number when I'm sleeping at night.
Dobra, cześć, witajcie, ja jestem Rotan, a to jest coś w rodzaju Q&A. Pewnie zapytacie, skąd Q&A, skoro nie mam komentarzy pod filmami. Ja wiem, ja wiem, ale jako że jestem dziwny, bardzo dziwny, to po prostu zrobię sobie Q&A, no bo przecież czemu nie? W ogóle się tak pizdaczę trochę, ale ten zarost jest chujowy, nie? Tak bardzo chujowy. Jeszcze tu mi w ogóle nie rośnie, nie? Bo po co? Bo i przez to wyglądam jak cipa. Ale to pewnie przez moją drugą brodę, nie? Ała, ała, skurcz szyi, skurcz szyi, boli. Dobra, jestem. W sumie, czekajcie, bo to będzie filmik. I jeśli dobrze wyjdzie, to może 2-3 osoby go zobaczą. Wtedy zobaczą, że nie jestem ogarnięty i że nie mam brody, bo nie mam brody przecież, nie? To jest do zobaczenia za chwilę, nie? Okej, jestem już z powrotem. Wait. Coś chyba jest wciąż nie tak. Dobra, jestem już z powrotem, trochę bardziej ogarnięty ja. Jak widzicie, nie mam już brody. Ale skoro ty się ogoliłeś, to dlaczego ja nadal mam zarost? Bo tak, nie czepiaj się. W dzisiejszym odcinku to ty będziesz czytał pytania. Czyli ja mam czytać dla ciebie pytania, tak? No tak. No dobra. Okej. To zaczynamy. Jaką piosenkę ostatnio słyszałeś? Z tego co kojarzę, to jest to piosenka Gold Macklemora i Ryana Lewisa. Jakie słowo ostatnio wypowiedziałeś? Wypowiedziałeś. W twoją stronę leci asteroida. Masz 10 sekund życia. Co mówisz? Prawdopodobnie powiedziałbym coś w stylu niczego w życiu nie żałuję. Zacząłbym się śmiać jak obłąkany i rzucać po podłodze albo coś w tym stylu. Czytasz to? Serio?
No co? Naprawdę? No co? Przecież... Ale to ty wybierałeś te pytania, nie ja! Kiedy zmieniłeś miejsce? Wierzysz w związki na odległość? Paruwa! Ja wiem. Muszę odjechać. Nic tutaj naprawdę nie chcę, ale muszę. Próbowałem się kłócić, ale to nic nie dało. Ale spokojnie, ja będę przyjeżdżał. Będę przyjeżdżał, będziemy się widzieć. Nigdy o tobie nie zapomnę. Żegnaj. Oj, spokojnie. Naprawdę was kocham, po prostu jest was tyle. Nigdy was nie zostawię, naprawdę. Kocham was, jesteście świetni. Znamy się, ja wiem, znamy się niedługo, ale naprawdę. Nie, nie miałem żadnych wcześniejszych związków, spokojnie, nie. Nie, nie zostawię was już, nigdy, nie. No jak ta scenka genialna, wyreżyserowana przeze mnie, pokazuje, niespecjalnie wierzę, że związki na odległość mogą się udać. A jeśli tak, to w bardzo niewielu przypadkach. To znaczy ja nie życzę tym ludziom źle albo coś, ale po prostu no to nie wypala, no bo na przykład jeśli ten gościu albo kobieta, albo dziewczyna, albo chłopak, albo chłopak chłopaka, no mieszka daleko, to nie będzie w stanie przyjeżdżać codziennie, co tydzień czasami nawet, tylko będzie przyjeżdżał 2-3 razy w miesiącu, no i w późniejszym, w dłuższym przeliczeniu to po prostu nie będzie działało, nie? Bo nie, no, bo będziemy zawsze chcieli więcej, nie? No i tyle, taka jest moja opinia. Co według ciebie jest romantyczniejsze, lato czy zima? Uważam w sumie, że zima, ponieważ zimą możemy z miłości kogoś kilofem odkopać, kiedy będzie całkowicie zamrożony albo pogrzebany w ziemi, możemy użyć łopaty i iść do lasu, ją odkopać.
Nie wiem, ogrzać ciepełkiem, a w lato co możesz zrobić? Możesz iść po plaży, kopnąć kogoś przez przypadek, potem wywalić go do Szwecji i znaleźć martwego na plaży. W sumie to tyle. Może to dlatego nie mam dziewczyny. Lubisz ciszę? Tak, w sumie lubię ciszę i zawsze myślałem, że jak nie ma kompletnej ciszy, to nie mogę zasnąć. Ale w sumie nigdy zegarek mi nie przeszkadzał i takie rzeczy. A ostatnio zauważyłem, że jak byłem w jakimś hotelu czy czymś takim, to ta kompletna cisza mi przeszkadzała i musiałem sobie włączyć jakiś zegarek czy coś w tym stylu, bo po prostu nie mogłem zasnąć i tyle. Jakoś albo nie, otworzyłem wtedy okno, bo jeździły samochody i było przyjemnie. W sensie, to znaczy, no łatwiej mi było zasnąć. Następne pytanie. Jaka jest rzecz, która jest dla ciebie niewybaczalna? No chyba jak każdy normalny człowiek, nie? Te trzy zaklęcia niewybaczalne są oczywiście niewybaczalne. No i z dupy do buzi, ale to chyba każdy człowiek tak uważa. Co byś zrobił, gdyby ostatnimi ludźmi na ziemi byłbyś ty, czyli w sumie ja i twój największy wróg? Gdyby zdarzyła się taka sytuacja, że byłbym ostatnim, jednym z ostatnich dwóch ludzi na ziemi, a moim drugim, jedynym członkiem <laughs> na planecie byłby mój największy wróg, to ja mam już genialny plan. Otóż moim największym wrogiem jest moja piękna, piękna, bardzo ładna aktorka Emma Watson. Szczerze jej nienawidzę, po prostu jest największym wrogiem moim i po prostu nie ma opcji, żeby to się zmieniło, nie? No i co bym zrobił, gdybym był ostatnim człowiekiem na ziemi? No oczywiście bym próbował zaludnić ją z powrotem, da. A z tym nie byłoby problemu, bo to, no w końcu to Emma Watson, nie? Emma Watson, ludzie! Morze, pole, las czy góry? No, w morzu możemy kogoś utopić, w lesie możemy kogoś zakopać, na polu możemy kogoś wrzucić w stok siana, albo udusić go sianem, albo zrobić cokolwiek z sianem. A w górach, no...
Ups. I tyle. Więc każde miejsce jest świetne. Jakiej płytki najbardziej lubisz słuchać, czy może oglądać? To była naprawdę bardzo trudna decyzja, bo ich było pełno do wyboru, ale myślę, że zdecydowanie ta płytka jest moją ulubioną. Mogę jej słuchać, mogę na nią patrzeć całe kurwa życie. Co jest po twojej prawej stronie? Tak, to da się wyjaśnić. Przecież ja jestem drwalem, tak? Pracuję dorywczo jako drwal. A po prostu bardzo przyjemnie mi się pracuje w masce. Wierzycie mi, prawda? Prawda? Czego się boisz? Dobra, tego można robić całą listę, ale wymienię te takie najbardziej creepy, w sensie dla mnie. No więc mam arachnofobię, czyli boję się panicznie pająków. Nawet tych takich małych kątników. To znaczy teraz już je zgniatam, ale kiedyś się ich bałem. No i co jeszcze? Właśnie, może to być spowodowane tym, że w wieku 4 lat byłem na premierze Harry'ego Pottera i Komnaty Tajemnic, a tam był Aragog, a 2 lata później byłem na premierze Władcy Pierścieni, Powrotu Króla, a tam była Szeloba, więc to mogło mieć jakiś delikatny wpływ. Oczywiście analogicznie, jako że jestem dziwny, moim ulubionym bohaterem przez całe dzieciństwo był Spider-Man, oczywiście. No dobrze, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podoba. Hej! Ja też się ogoliłem! No okej, no co z tego? Daj mi kontynuować, nie? No właśnie, jeśli chcecie więcej takich odcinków ze schizofrenią moją, jak mówisz schizofrenia, to czuję się taki trochę chory umysłowo. A ty? Może? Trochę? Nie sądzisz, że to dziwne? Nie, dlaczego? Nie rozumiem. Dlaczego nie? Nie, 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 spokojnie. Drwal to jest bardzo dobry zawód. Bardzo dobry. Kontynuuj. W sumie ten filmik jest też trochę po to, żeby zachęcić was do komentowania, bo naprawdę mogę robić fajne rzeczy dzięki waszym komentarzom, a jako że nie ma pytań w komentarzach, nie ma waszych komentarzy, to no jest mi trochę smutno i ale nawet jak ich nie ma, to potrafiłem wymyślić coś takiego. To pomyślcie, co jestem w stanie wymyślić, kiedy będę miał naprawdę te komentarze. I tutaj podziękowania w sumie dla Takiego gościa, mojego widza, mam nadzieję. Tak, ciebie, z awatarem Pepe Pana Dziobaka. Ty masz nick, którego nie jestem w stanie przeczytać, ale on się pewnie gdzieś tu teraz pojawi. I no po prostu dzięki za to, że komentujesz te filmy, bo to jest dla mnie motywacją na pewno. No i pomaga mi to i mam nadzieję, że będziesz kontynuował. Oczywiście całą resztę moich widzów, których mam nadzieję po tym filmiku przybędzie, też zachęcam do komentowania, łapkowania, subskrybowania, no i wszystkiego, co da się robić. Oczywiście wszystkie utwory, które były w tle, znajdziecie na dole w opisie. Co jeszcze? Linki wszystkie potrzebne, czyli do mojego fanpage'a, na którym wstawiam różne informacje na temat, kiedy mnie będzie, kiedy mnie nie będzie, co jest takiego szczególnego się wydarzyło, może coś kupiłem i chcę się pochwalić. No, to wszystko znajdziecie na fanpage'u na Facebooku. Rothan Games przez O, tak jak kanał chyba. No i jest jeszcze Instagram, na którym wstawiam zdjęcia, oczywiście link też w opisie. I czy coś jeszcze? Nie, to chyba byłoby na tyle. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Oczywiście komentujcie, komentujcie ludzie, jeśli chcecie więcej, jeśli ten odcinek wam się spodobał. Wara approves oczywiście, każdy komentarz, Rotan też. No i komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, no i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Cześć.